Hello, witamy w Akhaltsikhe, w najlepszym zamku na świecie. Region, w którym się znajduję, nazywa się Samtskhe Dżawachetia. Ogólnie podział administracyjny Gruzji no polega na tym, że bardzo często łączy się jakieś dwa mniejsze regiony w jeden region administracyjny. Coś jak nasze warmińsko-mazurskie. No więc jak nazwa wskazuje i jak to, co powiedziałem, wskazuje, jest to region złożony z dwóch mniejszych regionów historycznych, mianowicie z Mescheti i z Dżawacheti. W tym momencie znajduję się w Mescheti, o Dżawacheti nie będę mówił, bo to jest inny, równie ciekawy region, do którego mam nadzieję, że uda mi się pojechać i poruszyć jego specyfikę innym razem, nie dzisiaj. Natomiast Meschetia, no to jest region zamieszkany oczywiście, jak większość tutaj ziem, już gdzieś tam przed Chrystusem, 800 lat przed Chrystusem, tutaj już pierwsze jakieś władztwa były notowane tych królów no gdzieś tam z rejonów dzisiejszej Persji, że ich władztwo sięgało tutaj. A później od pierwszego wieku należał ten region do Gruzji jeszcze pogańskiej oczywiście, ale już do tak zwanego Królestwa Kartli. No, Dżawachetia, przepraszam, Meschetia należała. Również wraz z Meschetią Achaltsikhe, które obecnie jest stolicą tego regionu, kiedyś nie było. Ale dlaczego w ogóle ten region jest, dlaczego w ogóle jestem na takim czymś jak ten wielki zamek? Mianowicie położenie samej Mescheti i tak jak tego Akhaltsikhe i w ogóle zamku Rabati, no jest bardzo istotne z punktu widzenia strategicznego. Mianowicie to tędy przebiega dolina, która prowadzi do centrum kraju, czyli do Tbilisi i też do Kutaisi, ogólnie do całej Gruzji. Tędy właśnie przychodziły wojska perskie czy też tureckie, głównie od tej strony. Akhaltsikhe i jego okolice, ogólnie cały ten region należał do Gruzji właśnie od pierwszego wieku i aż do wieku XVI, kiedy Turcy no tutaj po prostu przyszli i zdobyli ten kraj. Zresztą to był kryzys wtedy państwa gruzińskiego. No i tutaj właśnie Turcy zbudowali tę fortecę w dużej mierze. Dzięki nim jest ona tak okazała, bo naprawdę jest niesamowicie okazała i bardzo dobrze też zachowana ze względów turystycznych typowo, ale to dobrze. No tutaj ten zamek, ten region został później podbity przez Rosjan w wojnie turecko-rosyjskiej w latach 20. XIX wieku. Pamiętacie takiego gościa jak Iwan Paskiewicz? No właśnie, to on też zdobył to miasto, zdobył tę fortecę. No i na mocy traktatu w Edirne w Adrianopolu Turcy zrzekli się go na rzecz Rosjan.
No a później w latach, no tak, była ta część oczywiście Gruzji zależnej od Rosji. Później w latach 1918-21 była ta część Republiki Gruzińskiej, no później wiadomo przyłączona do ZSRR wraz z całą Gruzją przez bolszewików. No i taka to pokrótce historia tego. I teraz jeszcze coś o Mescheti, o mieszkańcach Mescheti. Mianowicie w zamierzchłych czasach mieszkali tutaj Meschetyjczycy, jak można się domyślić, co nie? Natomiast w momencie, kiedy Turcy podbili ten region, no to Gruzini wszyscy uciekli, wyemigrowali do Gruzji tam wewnątrz bardziej, a ci, którzy tutaj zostali, sturcyzowali się po prostu. Więc no przeszli na islam i tak dalej. W związku z tym, że był to odrębny troszkę krąg kulturowy, bolszewicy w momencie, kiedy przejęli ten region, przejęli Gruzję, postanowili zesłać tych właśnie Turków meschetyjskich tak zwanych, gdzieś tam na stepy, do Kazachstanu, do Uzbekistanu, do Kirgistanu. No i w związku z tym tutaj sprowadzono z powrotem Gruzinów, sprowadzono również Ormian, którzy tutaj osiedli po pogromach tureckich, po ludobójstwie. I za mną tam widzicie meczet, który oczywiście został postawiony tutaj przez Turków, teraz nie pełni swojej roli. Aczkolwiek wracając do Turków meschetyjskich, oni na stepach jakoś to wygnanie przeżyli. W momencie, kiedy rozpadł się Związek Sowiecki, no wróciła nadzieja na powrót ich tutaj. Niestety Gruzini nie przyjęli ich, nie stworzyli specjalnego prawa, które mogło im pozwolić tu wrócić. W związku z czym niestety wielu z nich gdzieś tam na własną rękę powędrowało w głąb Rosji, a ci, którym się nie udało, spotkały też no nieliczne pogromy na tle rasowym w Uzbekistanie. Jeszcze wracając do tematu Ormian tutaj, który jest tematem dość ciekawym. Mianowicie, tak jak wspomniałem, Ormianie pojawili się tutaj po ludobójstwie dokonanym przez Turków na początku XX wieku. No i zamieszkali w tym regionie z racji tego, że stąd jest tylko 20 km do granicy z Turcją. W związku z tym Ormianie stanowią bardzo dużą mniejszość tego regionu. Mówię tutaj o Mescheti typowo. W Mescheti bardzo dużo można spotkać Ormian, co w ogóle nie umywa się jednak do Dżawachetii, w której Ormianie stanowią około 90% ludności, czyli w zasadzie można powiedzieć, że 40 km tam, o tam, w tamtą stronę, no już mamy Armenię, gdzie większość ludzi mieszkających tam to Ormiańcy, Armeńcy raczej. Taka to jest właśnie pokrótce i bardzo zwięźle historia tego regionu Mescheti, no i jego losów, losów jego mieszkańców, także losów tego miasta, tego zamku. Mam nadzieję, że Wam się podobało w takiej krótszej trochę formie.
Okej. No.
ალბერტ, მაგრად იყავი, ბრატ, მაგრად.
Хорошо. Madloba.
Удачи, брат.
Удачи, брат, удачи.
Все хорошо, за тебя, брат.
Madloba.
ნუ მთებში ვიტარი, ბრატ.
No, to tak się kręci.